Słuchajcie, kolejny odcinek z Pet Simulator X. Zapraszam was bardzo serdecznie. Podobno jest Nyan Cat w grze, więc będziemy go polować na niego. Ja postaram się wykupić tutaj wszystko, co się da, ale widzę, że tu są jakieś bóle. Kurka. Upolujemy to, zostawcie lajka i zapraszam was oczywiście na mojego streama. Link macie w opisie, followujcie mnie na Twitchu. Zaraz tu wykupimy, słuchajcie, ile się da rzeczy, żeby mieć ten maksymalny level. I mam nadzieję, że ten Nyan Cat tutaj będzie, bo widziałem, że jest, ale to chyba jest losowe, jakie te pety zostają dodane, więc poczekamy jeszcze te cztery minuty, do was wrócę i zobaczymy. No, moi drodzy, teraz mamy inne pety. Huge Bobcat. Mamy tutaj Huge Mushroom King, czyli Grzybi Król. I mamy peta Storm Agony, no, ale niestety nie mamy tego Nyan Cata, na którego poluję. Troszkę szkoda. Ciekawe jak, jak wygląda, wyglądają te pety, zaraz sprawdzimy. Patrzcie, ej, fajnie, ten Grzybi Król jest naprawdę spoko. Super, szkoda, że Preston nie dodaje tak dużo tych... Cześć Erut, cześć, dzień dobry. Tak dużo petów, więc to jest słabe, słuchajcie. A jak wygląda ten Nyan Cat? Zaraz wam powiem. Jeżeli chodzi o Nyan Cata, no to tutaj on tak wygląda. To jest filmik od mister Roblox. On, jemu się udało to wydropić, mi niestety nie, ale poluję właśnie na tego Nyan Cata. On jest naprawdę fajnie. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Całkiem spoko. Niech go założy. Panie, załóż Nyan Cata. Huge Nyan Cat. Czemu on go nie założy? Ale spoko to naprawdę wygląda. No i słuchajcie, gramy sobie w Pet Simulator Z i moim zdaniem on jest, ten, ten simulator jest o wiele lepszy od Pet Simulator X. To znaczy, jakby nie było wszystko od razu, natomiast to, że jest tak dużo petów, to jest naprawdę spoko, naprawdę, naprawdę fajnie.